Witajcie w Gwiazdach na wyciągnięcie ręki. Znajdujemy się w dość zaszumionym miejscu, słychać pewnie, sterownia radioteleskopów. E, proszę Państwa, e, w Instytucie Astronomii U M K w Piwnicach pod Toruniem e, mamy największe w Polsce radioteleskopy i jeden taki gigantyczny, największy w Europie Środkowo-Wschodniej. E, proszę Państwa, e, tak naprawdę, gdybyśmy porównali to, co widzi ten największy w Polsce radioteleskop R T cztery Kopernik, do tego, co widzą nasze oczy, to by się okazało, że malutkim oczkiem optycznym widać wszechświat dokładniej niż wielkim radioteleskopem, który ma rozmiary trzydziestu dwóch metrów. Jak temu zaradzić? Trzeba stworzyć interferometr. I na to wpadł Sir Martin Ryle, brytyjski radioastronom, który tutaj jest naszym patronem niejako, bo polscy astronomowie uczyli się właśnie u Sir Martina Ryle'a. Ryle wpadł na pomysł budowy sieci radioteleskopów i syntezy apertury radioteleskopów, za co dostał Nagrodę Nobla i również doktorat honoris causa U M K. I proszę Państwa, o co tu chodzi? Jak mamy radioteleskopy w dużych odległościach od siebie, dwa małe, to tworzą one interferometr, który daje taki ef-, efekt obserwacyjny, jakbyśmy mieli radioteleskop jeden wielki, równy rozmiaro, rozmiarowi bazy odległości między tymi dwiema mniejszymi, e, konstrukcjami. To, co za mną, to szafa, która, szafa pełna urządzeń elektronicznych, która zapewnia nam możliwość podłączenia toruńskiego radioteleskopu do sieci V L B I, Very Long Baseline Interferometry, czyli interferometria wielkobazowa. E, proszę Państwa, e, ważnym elementem tej szafy, czyli terminala V L B I, e, są urządzenia, są miejsca, gdzie można umieścić na przykład dysk paki do nagrywania sygnału z radioteleskopu. Proszę popatrzeć, mamy układ ośmiu dysków standardowych, które wsuwamy do specjalnego portu i tutaj to wszystko jest nagrywane. Czasami szesnaście terabajtów nagrywane jest w kilka godzin, także huragan danych astronomicznych. Nie zawsze było tak łatwo. Proszę Państwa, kiedyś używano taśm. Pokażę Państwu, jak wyglądała taśma z lat osiemdziesiątych, kiedy używano wcześniejszej wersji terminala V L B I.
To były takie wielkie taśmy, szerokie. Głowica do nagrywania to było kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy dolarów, a jedna taka taśma, nagrywana czasami w godzinę, kosztowała tysiąc dolarów w latach osiemdziesiątych. Horrendalne koszty. Proszę Państwa, pokazałem e, najstarszą technologię, średnią technologię dyski i najnowsza jest taka, że jej nie widać. Mamy światłowody i mamy w tej chwili huragan danych przesyłanych przez światłowód w czasie rzeczywistym do korelatora. Inne radioteleskopy z całego świata również to robią i dostajemy wynik po czasami kilkunastu minutach, praktycznie na żywo. Wcześniej, korzystając z technologii taśm, te wyniki, czyli na przykład wstępne mapy nieba z wielkimi rozdzielczościami uzyskiwanymi dzięki interferometrii, no to był czasami okres dwunastu, kilkunastu miesięcy, aby pierwsze wyniki dostać. Także świat poszedł do przodu, podglądamy wszechświat radiowo dzięki interferometrii wielkobazowej, w tej chwili praktycznie w sposób taki rzeczywisty. Zapraszam do śledzenia Gwiazd na wyciągnięcie ręki, bo jeszcze będziemy prezentowali inne ciekawe urządzenia z Instytutu Astronomii U M K, z Katedry Radioastronomii.